Hej, hej, oto kolejny epizod Skyrima. Przez cały poprzedni epizod próbowaliśmy polować na pana e, o nazwie... Jak ma pan go nazwisko? Orchendor. I gość ewidentnie dobrze się kryje, bo nie mogę go namierzyć. Wszedłem w kolejne lokacje i myślę, że to mogłaby być już ostatnia, ale chyba jeszcze nie będzie. A może? No nic, zaraz się okaże. Super skarby. Skarby, skarbie, mamy skarb, czy nie mamy skarbu? O, tu nic nie ma, tu nic nie ma, żadnych kuferków, nic na mnie nie czeka, po prostu jestem zniesmaczony. Jedyne co możemy czekać, to pewnie śmierć. Ale na to nie pozwolimy. Prawda? Alright, udało się, jest gość. Okej, ten gość ma power. Pomyliłem się, <laughs> dobra. I to jest jedyneczka, fyk. No, co ty gadasz, gościu, ma jakieś teleportations? Okej, to go nie łapie. Okej. Goń się. No, to będzie trudniejsze. A zatem róża sanguina na pewno okaże się bardziej pomocna.
Słabość!
Co ten chłop tam ma? No nie powiem, gość jest kozak. Ma naprawdę konkretne czary. Moja magia chyba na niego nie działa. Na to wygląda. Myślałem, że to przez obronę jakąś, ale niestety nie. Zatem zostaje mi tylko coś konkretnego.
Musimy uderzać buławą. I tak też spróbujemy zrobić. Buława, mag, Malokbala.
Pożywię się twym sercem!
O, no moje nieszczęście.
Tylko tyle potrafisz?
A ty?
Wyczuwam słabość.
No, to już jest jak walka w boju. No i faktycznie niestety nie... W ogóle nie trzeba na moją magię. No, no, uleczmy się najpierw.
Śmiesz mnie wyzywać? To twój koniec, śmiertelna istoto!
Dobra, musimy kondycję jakąś ogarnąć. Oczywiście nigdy tego nie używałem. A, sprawdźmy witalność, może to nam pomoże. Niezwykłej kondycji, mniam, mniam, mniam. Udało się, tak jest. Zginął chłopak. Sprawdźmy, co on tu miał. Diament. Klucz do windy, to się na pewno przyda. Rzeczywistość oraz inne kłamstwa. Let's check this out. Złoto, naszyjnik naprawy, zdrowa regeneracja zdrowia przyspieszona trzydzieści procent. Konkret. Wybitnego zniszczenia dwadzieścia procent. Mniej kosztują czary, pięknie. Szklane buty bierzemy, czarną szatę oczywiście też. Skórzana wasza słabizna, rękawiczki nic. Sztylet piorunów. Ciekawe. I kostur odmrożenia, no to pewnie ty mnie raczył cały czas. O, okej. Zostaliśmy spowolnieni. Więc pierwsze co? <clears throat> To to. Drugie. Trzeba obciążenie wrzucić, a co oznacza? Składniki? Nie. <clears throat> Różne. Dwemerskie pierdoły. Trzeba pousuwać. Takie jak drzewiański tryb. Raz, dwa. Nie wiem, do czego to jest wszystko. Chyba do niczego. Usuniemy gdzieś indziej. No jakoś trzeba znaleźć skarby tutaj, przecież to nie mogło być wszystko. Co ten gościu miał? Musi coś tu mieć jeszcze pochowane.
Nie powiem, walka była dosyć trudna i wymagająca. No, jako że używam cały czas magii, jestem do tego przyzwyczajony, a walka wręcz troszkę sprawia mi kłopoty. No i jak było widać, nie mam za dużej kondycji. Jeden strzał i po, po całej energii. No nic, tu na dole nic nie ma. Mam nadzieję, że tutaj na górze ma jakąś super wypasioną skrzynię, w której czekają wszelkie skarby dla mnie. Okej. Co za prostak. Żadnych skarbów nie ma. A. Zniesmaczenie to chyba nie, nie jest jedyne, co przychodzi mi do głowy. Najchętniej rozniósłbym mu, rozniósłbym mu tą chatę. No ale co mi to da? Nic. Dobra, lecimy dalej. Mamy dźwignię, windę. Aha! Koło windy mają kuferek. Malachit weźmy, dusza, kasa, kostur błyskawic. Fuck yeah. Uuu, to jest ładne. Bardzo ładne. A tutaj rzucimy jakieś pierdółki od Dwemerów. Złom. Sam złom dwemerski. A to sobie zostawiam, bo to jest ciekawe. Wydaje mi się, że może mieć to jakieś znaczenie. A, to chyba nie. Twardy dwemerski metal. Może jednak, dobra. Inaczej. Weźmy tam troszkę i zobaczymy w mieście. Chyba można to przelać jakoś. Ej. No, wziąłem za dużo. Dobra, tą dwemerską dźwignię zostawimy. I jesteśmy letki. Leccy, leciutcy. No nic. Lecimy dźwignią. Adios. No i dostaliśmy się chyba na sam dół wspaniałej windy. Gdzie to nas przywiodło? Pięknie. Tutaj jesteśmy. Cudownie. Już myślałem, że będę musiał drałować z buta tam gdzieś przez całe te lochy. A nie podobała mi się ta kraina, więc na szczęście udało mi się uciec stamtąd. Szybszą drogą.
Okej. Skoro to już mamy z głowy, to wracamy na rewiry. Dobra, tutaj spróbujemy się przedostać na tamtą stronę klifu. Trąbą powietrzną. Zobaczymy, co to... <laughs> co z tego wyjdzie. A, no tak. Nie uda się to tak szybko. O. O nie, znowu biegną jacyś ludzie. Nie mogą sobie darować już. Kolejni dotknięci. Już skroiłem waszego pana. Nie powinniście mnie denerwować. No było tutaj biegać, było. Naprawdę było to warte. No jakoś nie sądzę. O nie gadajcie, znowu jakieś przejście, lochy i inne pierdoły. Tego już bym nie zdzierżył. Dobra. Zmieniałem zdanie. Nie idę tam, nie będę używał tamtego krzyku. Zatem wracamy do naszego ognistego oddechu. Tu oczywiście nic nie ma, jak zawsze, bo chłopaki wszystko noszą przy sobie. <clears throat> A zatem gdzie musimy wrócić? Eee, bieżący obszar? Come on. Mapa świata, okej. Musimy wrócić do ołtarzu Pyria, więc zrobimy szybką podróż. A była to jedna z bardziej wymagających misji. Sprawdźmy, co teraz się stanie, tego jestem ciekaw. Opary kadzidła. O, ja nie wiem, co oni śpią.
Dobra robota, śmiertelniku.
Aspekt Periti. Dziękuję.
Wszystko jest w porządku.
Mhm.
A Orchendor krąży po arenie.
Orhen.
Jego zdrada zostanie ukarana, a twoje posłuszeństwo nagrodzone.
Mhm. Dziękuję. Dobra, no co tam się stanie z tymi dotkniętymi?
Ktokolwiek przeżył,
Nie sądzę.
dotknięci są jedynie naczyniami mojego błogosławieństwa.
Żyganie nie uważam za błogosławieństwo.
Będzie się ono rozprzestrzeniać przez dotyk ich i mój.
Czyli zaraza. Okej.
Inny nadzorca zastąpi Orchendora.
gdy nadejdzie pora. Na razie wszystko jest oczyszczone i uporządkowane.
No, niczego jak rymuję. Dzięki mnie oczywiście. No dobra. Co się teraz stanie?
Idź, odszukaj swe przeznaczenie.
Follow your destiny.
Będę cię obserwować. Być może jeszcze się spotkamy. Po wszystkim.
Po wszystkim? Ma zejść jakaś apokalipsa. No dobra. No to żegnaj.
Przyjmij ład oraz niełatwą prawdę, śmiertelniku.
Ciekawe, o czym mowa.
Bywaj.
So long. No jest to dosyć tajemnicze. Ale quest został wykonany nareszcie. Dostałem jakiś przedmiot. <laughs> Nie jestem pewien, co to było. Czy to jest broń, czy... Kostur błyskawic był, laska, to wszystko mieliśmy już wcześniej. Strój może. Czarna szata maga. No, a jest łamacz czarów, to dostałem. Podczas blokowania tworzy znak, który chroni przed czarami do pięćdziesięciu punktów. No nie wiem. Nic specjalnego. Szczególnie dla mnie, gdy już w ogóle nie używam tarczy, no ale... A no tak, no ale też dodatkowo mnie obciążył, więc... Po raz kolejny mam problem. Muszę coś powywalać. Paski skóry powinienem zostawić w domu. O tym zapomniałem. Pospolite dusze. Dobra, pozużywajmy troszkę, poużywajmy troszkę tych dusz. Doładujemy sobie broń. Róże oczywiście. Fyk. Enter. Różyczka. Też troszkę mnie pomoże się pozbyć. Dobra. Anuluj. Co by tu jeszcze doładować? Orkowy łuk może? Nie, jest dosyć pełny. Buława. Buława możemy podładować. Pospolitym klejnotem dusz. Dobra. Jesteśmy troszkę lżejsi. Tutaj strój, szklane buty. Może te szklane buty wyrzucimy, ale to tylko ciężar dwóch. Więc nie jest to za dużo.
Hmm. Coś to może być ciężkiego, co można wyrzucić. Wygląda na to, że nic. Regeneracja magii. Dobra, to jest słabe, to możemy wyrzucić. Okej. Coś z broni może. Kill off. No jak zwykle jednak kill off trzeba wywalić. Jest to dosyć ciężkie i nie bardzo przydatne. Okej. <clears throat> No to co, szukamy kolejnego questa. Odpalamy tutaj ten... Prawdziwi przyjaciele, może innym razem, ale biznesowe podejście, poróżnie, bo Skyrim. Z tym po cichu mam trochę problem. Spostrzeżenia zapiski Shalindora, który chce przetłumaczyć i wykorzystać jako pomoc naukową w Akademii, poprosił mnie o odnalezienie jakiegoś egzemplarza. Interesujące. Gdzie mamy iść? Tutaj. Fort Zielony Mur. Szybka podróż. Lecimy. No, wszystko załatwiłem. W międzyczasie skoczyłem do miasta. Posprzedawałem pierdółki. Okazało się, że część z tego dwemerskiego złomu faktycznie da się przetopić na sztabki krasnoludzkiego metalu, a później stworzyć z tego rzeczy. A fakt, no nie w tą stronę miałem iść. Także nie jest to takie bezużyteczne, ale też nie wszystkie z tych złomów z tego złomu udało się przetopić. Także no, można brać, chociaż na tym poziomie raczej nie są to potrzebne rzeczy. <clears throat> Sorry. Coś to? No, jakiś lisek. Dobra. Lisek nie będzie zagrażał mi. Biegiem, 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 biegiem. O, a to co to jest? Znowu niedźwiadek. Panie niedźwiedź. Możesz pan mi dać spokój, bo chcę cię jeszcze ustrzelić. Musimy go ściągnąć jeszcze łukiem wiązania, bo potrzebujemy troszkę dusz. No i proszę, dusza złapana. Dziękuję za współpracę. No. Co to? No ładnie, trafiliśmy. Smok. A ze smokiem nie ma tak lekko, bo on raczej <laughs> nie dają za wygraną. No to troszkę się tu pobawimy. Uleczmy się. I zacznijmy zabawę.